Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed Państwem dwie drużyny rywalizujące w Division Rivals. Hurricanes kontra Real.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Frimpong. Ależ doskonała sytuacja! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Widzimy teraz na ekranach skład ekipy Hurricanes. Na bramce Kobel, Florian Wirtz oraz Palacios zagrają w środku pola. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Świetna to była próba. Szkoda, zabrakło trochę precyzji. Uwaga, poważny błąd bramkarza. Podanie teraz do Kovacicza i blok w odpowiednim momencie. Jeśli nie możecie się Państwo doczekać składu Realu, oto on, André Onana w bramce. W obronie Luke Shaw wystąpi z Lisandro Martinezem. Declan Rice oraz Mateo Kovacic zagrają w środku pomocy. W ataku zaś zobaczymy Diogo Jotę współpracującego z Gabrielem Jesusem. To jest ekipa złożona z wielu wybitnych specjalistów, ale gdybym miał wybrać jeden najbardziej istotny element całej układanki, to bez wahania powiedziałbym Florian Wirtz. Wspaniały gracz.
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do gry na małej przestrzeni, właściwie nie sposób odebrać mu piłkę. Partnerzy z drużyny uwielbiają z nim współpracować, czemu zresztą trudno się dziwić.
Podanie teraz do Kovacicza. Kiepskie zagranie teraz.
Florian Wirtz. Mudryk. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Jest za linią obrony, uwaga! Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej.
Byli naprawdę blisko objęcia prowadzenia, ale piłka obija tylko aluminium. Mogą jedynie westchnąć i mieć nadzieję na więcej szczęścia przy kolejnych próbach.
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Niecelnie teraz podaje. Doskonała piłka za plecy obrońców. Ależ teraz okazja bramkowa. Jest pierwszy gol spotkania. No teraz mecz nabierze rumieńców. Podanie otrzymuje Gabriel Jesus. Bardzo dobrze teraz to broni. Podanie teraz do Kovacicia. Próba odbioru i przerwany atak. Diogo Jota. Diogo Jota. Zespół Real oddaje piłkę. Co teraz zrobią Hurricanes? Wygląda to groźnie. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Pajor. Jesus przy piłce. I teraz próbuje szczęścia. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Nic z tego nie będzie. Piłka przejęta po dośrodkowaniu. Twarde wejście, ale skuteczne.
O, to był książkowy odbiór piłki. Teraz tylko trafić! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! To ona jest dzisiaj w znakomitej dyspozycji. Jego drugi gol!
Gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod na bramkę, panika obronnych i gol.
Jesus przy piłce i bramkarz górą. Kovacic teraz piłką. Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż,
Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Musi trafić! No i gol! Bezlitośnie wykorzystują moment gapiostwa. Na bramce ktoś tu chyba przysnął. Real z golem teraz na pewno poczują więcej luzu. Tylko jednego gola brakuje do remisu. Jest gwizdek. Już jest przy piłce, czy zaryzykuje? Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi! Więc mamy 3-1. Już wiemy, jeszcze tylko minuta przed nami. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Jest wznowienie. Gramy dalej. Zobaczymy, czy Real zastawił rozterki pierwszej połowy w szatni. Co przegrywają i muszą wziąć się w garść.
Radzi sobie teraz z obroną. Pomogła, wręcz powinna być bramka. Czas Seifert. Smith. Ruszyła na bramkę i nie zatrzymuje się. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Piłkę przejmuje De Ligt. Znalazł się dokładnie tam, gdzie powinien. Łapią kontakt! Gol! Proszę Państwa, gol! Wracają z dalekiej podróży. Teraz nie mogą zwolnić tempa. Wyrównanie jest na wyciągnięcie ręki. Wjeżdża jak masło. Oj, obrońca teraz zawiódł, dał się ograć. Obronił to. Zupełnie nietrafiona decyzja. Z takiego kąta ta piłka praktycznie nie miała prawa wpaść. Po co w ogóle był ten strzał?
Chyba właśnie zadaje sobie to pytanie. Można by było rozegrać zdecydowanie lepiej, tymczasem marnuje okazję.
Pogrywa piłkę w pole karne. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Giovanni Reyna. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Loftus-Cheek. Przyjmuje Loftus-Cheek. Teraz Jota. Odważnie blokuje strzał. Rzut rożny. Real przed szansą. Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki. Ładnie teraz ucieka. Szansa! Będą prowadzić! No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką. Normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. Ten rzut karny może przywrócić im prowadzenie. Tak jest! Trafiony, zatopiony! Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce. Na tablicy świetny wynik 4-3.
Real, dobre wyjście z własnej strefy. Co teraz zrobi? O, naprawdę, dobra obrona. Może teraz wyrównać? I przejęta piłka. Pierre. Jest coraz bliżej pola karnego. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Giovanni Reyna. Schick. Teraz strzał z dystansu! Ale koniec końców, strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. Mudryk. Kolejna Diogo Jota. Tutaj po prostu nie miała prawa się pomylić. Giovanni Reyna. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Świetne teraz prostopadłe dogranie. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Kolejna Diogo Jota. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. Wciąż nie poddają się, jeszcze wierzą w remis. To już ostatnia prosta. Gospodarze muszą tylko dowieść ten rezultat do gwizdka. Jak to widzisz, Jacku?
Tomku, na pewno łatwo nie będzie tego dowieść, bo bramki w tym spotkaniu padają niemal co chwilę. Ale też trzeba pochwalić tę ekipę za znakomitą grę w ofensywie. Jeśli sięgną tu po zwycięstwo, to myślę, że jak najbardziej zasłużenie.
Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Justin Kluivert. Magul. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Na 11 metr z rogu. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Da im teraz remis. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka. Niebywałe. Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Dalej są przy piłce, nie ma więc gwizdka, korzyść. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek. Ta puszczona korzyść nie miała sensu. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Szansa! Czy przełamie impas? I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz. Sędzia odgwizduje koniec.